Punkt trzecia. Ha! I o trzeciej ruszamy gdzie? Na rajd Koguta. Tak jest. Załoga w komplecie.
Wszyscy zwarci i gotowi.
No. I oczywiście jak zawsze mało miejsca. No, jakoś to pociśniemy. Witajcie na kanale Graciarnia Baranka. Zapraszam Was serdecznie na ten odcinek, w którym zobaczycie to, co udało mi się zarejestrować w trakcie 9. charytatywnego rajdu Koguta. Panowie cygaretę pauzę. Ja się chwilę zdrzemnąłem z tyłu. Mam siofera, jest gitara. Dojeżdżamy do Jelcza. W Jelczu odbieramy pakiety startowe dla spóźnialskich, czyli dla naszej ekipy od karetki. No i se przejedziemy jeszcze przez Oławę, zobaczyć ile wiary na starcie. Potem tniemy spotkać się z resztą AT69 z Złombol Teamu. Dojeżdżamy. I prosto.
Shooter, lewy ciąg 90.
No, chyba nas wpakowali z tą drogą. No gdzie taką drogą?
Tam już jest zablokowana przed taśmami.
Taki dojazd po pakiety?
A może właśnie tam przy tych?
Chyba nie to. No, jesteśmy w lesie, krótko mówiąc.
No i się droga jeszcze kończy. Tak. Zakaz wjazdu naturalny. O, a tutaj
No.
Aha.
się zgadzało coś tutaj.
A, bo tu jest chyba ten właśnie kemping, co to wczoraj już tu wszyscy się tak zazipowali.
A, to tu imprezka była, no. Ale to tutaj to chyba nie po pakiet.
Tu chyba na kemping.
Jakie kurzenie.
No dobra, tu jest kolejka już do startu. Taka już jest kolejka o godzinie 8:30 do startu w Jelczu Laskowicach. No ale my tylko idziemy te pakiety zawinąć i ogień dalej. Tutaj odebraliśmy pakiety.
Łotu.
Jest pakiet dla Transita. No i lecimy dalej, nie?
A few moments later.
Edycji Rajdu Koguta 3450 to jest kwota zebrana właśnie z okazji dziewiątej edycji tego charytatywnego przedsięwzięcia motoryzacyjnego, które po raz kolejny zgromadziło tysiące fanów motoryzacji
No i jesteśmy na starcie. Oławie. Jak się bawisz, jak się bawisz?
Doskonale można teraz powiedzieć.
tylko w... No i można podziwiać wspaniałe obrazy, wspaniałe przedziałów wiekowych, z różnych przedziałów byłej epoki motoryzacji, można powiedzieć.
Ale ładny Mercedes tutaj, ciężarowy. Z garbusem.
Ale jest to naprawdę wspaniałe wydarzenie. Trzeba powiedzieć, jest to okrągłowe wydarzenie łapskich, okrągłowe wydarzenie motoryzacyjne.
I nawet składak. I drugi.
Miamy Kaszuby!
Chodźcie, zobaczymy, co tam na tym starcie.
Jedziemy, tak jest, nie zatrzymujemy się szybko, naprawdę, moi drodzy, bo czasu nie jest wcale tak dużo. A naprawdę spory przemiał dzisiaj, jak widzicie, jeśli chodzi o uczestników, piąteczka i zapraszamy na trasę. Let's go, let's go, let's go!
Bardzo, co ten człowiek, co ten gościu ma w sobie, słuchaj, do niego się zatrzymują, robią z nim zdjęcia, a z nami nie chcą to. Bo tak mówimy dużo, mówimy.
Nie wiem, jakiś taki może charakterystyczny, ale jak dla mnie, jak każdy z nas. No.
Tu też wydawane pakiety startowe.
Akcja 326P, czyli maluszek.
O, jest i szefowa z Łąbolowa. Cześć Martynka.
Witeczko.
Hej.
Pozdrawiamy i w trasę, i w trasę, jedziemy.
Zaczął padać deszcz, ale chłopakom zależy, żeby kupić koszulkę. Ja mam z poprzedniej edycji, także
Nasze lokalne cudo, można powiedzieć.
chyba się schowam przed deszczem. Nie no, idę zobaczyć jeszcze, kto tu znajomy urzęduje.
Którzy witamy na trasie w dziewiątej edycji Rajdu Koguta.
Tutaj mietki i widzę ekipa Stradale wykleja.
Masz miejsca w tej? Masz miejsca w tej karawanie tam? Na hulajnogę czy nie? Nie masz.
Trumna najważniejsza, byle równo. Dzień dobry, witam.
Siema, cześć.
Cześć.
To już jest większy wiatr, to już nie można tak szaleć. Daj, daj. Daj mu pod to górę.
No i pit stop w Katowicach. Dojechaliśmy do AP Moto, do Artura. No i pora okleić fury w numery startowe. No już widzę, Dexter nakleił tegoroczny numerek. Artur właśnie wykleja. Karol pije piwo, więc wszystko się zgadza.
Kawka, a ty zasłużone piwko. Pierdyknąłeś dzisiaj?
600 przejechane.
600 dokładnie.
Bębnione dziś.
No.
I to równe 600.
Także zmiana drivera. No dobra, nie będę patrzył, jak Artur się z tym męczy, idę sam coś ponaklejać.
Tak? I kleimy, proszę Państwa, kleimy.
Oczywiście nie bierzcie z nas przykładu, bo robimy to całkowicie amatorsko.
Pan kapitan.
Nawet nie myjemy oklejanej powierzchni. Naklejka na naklejkę, jak zawsze. Co, może zakleimy ostatniego złombola? No tak, bo nam do progu zejdzie. Dobra, leci. Cyk, cyk, cyk. O, będzie krzywo, będą bojle. A może nie aż tak.
Ważne, że się pomaga.
Dokładnie. Proszę.
No i cyk. 3, 2, 8. Tadam.
Druga strona.
Ty, no jak ci to tak ładnie poszło, to może zrób to jeszcze.
Mogę zrobić. <laughs> No za to zabieraj papierki.
No dach, no.
Ty to widzisz, jakie tu są skarby?
Ale schował.
A? To się tu potem przysmęczymy jakoś. A najgorsze, że teraz ta rdza przejdzie na dach, który nie ma rdzy. To jest zaszczepianie rdzy w gracie. Dach jest za ładny, nie ma rdzy, ale będzie ją w przyszłym sezonie miał. Proszę bardzo. Mamy to.
Pyrsk.
Można jechać.
Kurwa, ale...
A miał nie pić?
A szło mi się tak, choćby wcale nie.
Urządziliście sobie tu piknik?
Doliores.
Pora spadać. Grzać gruchoty. I w trasę.
Co, ale ten.
Czemu ja na długich jadę?
Nie mówiłeś i się tak włącza. Damy. Ja muszę buty ubrać.
Jedziemy zwiedzić Muzeum Motorowerów. Jak to się nazywa? Retro Moped? Moped Retro chyba. O, tak. Ale jaja, tu się właśnie dowiedzieliśmy, że tam trzeba kolejką wjechać do góry, żeby dostać się do tego muzeum, a jest za pół godziny zamykają to muzeum, więc chyba nie zdążymy tam. Także chyba nici z tego muzeum, nie zdążymy.
A few moments later.
Nie ma miękkiej gry, co tam Skoda nie przejedzie? No dobra, może się nie zawiesimy? Przejedzie. Coś tam pan mówił, że tylko terenówki, no tu już się zaczyna gorzej. No tu już się zaparkujemy. Tutaj, o. Się przejdziemy, nie? No powiem wam, że nawigacja pokazuje, że właśnie jestem na miejscu. Przeszedłem 120 metrów od tego miejsca, gdzie zostawiliśmy Skodę. No i tak tu wygląda. No nie sądzę, żeby się tu komuś chciało kolekcję motorowerów wpychać. No i na pewno nie widać też żadnych zabudowań, także no raczej nic z tego. Dobra, ogarnąłem to. Jest tam droga, ale jest to na jakieś 15 minut marszu. I nawigacja robi w konia, bo każe przejść to naokoło. I rozbija trasę na ponad 2 godziny. No ale co by nie było, już jest za 10 piąta, także i tak nie zdążymy przed zamknięciem. Ale przyjadę tu chyba jutro. Zobaczymy, jak się będzie plan wycieczki układał. No bo głupio tak nie zaliczyć żadnego muzeum. I tu muszę wam się do czegoś przyznać. W tym roku pierwszy raz nie odwiedziliśmy żadnego muzeum. Nawet nie byliśmy na półmetku w Krakowie. Ale to możecie zobaczyć na innych relacjach. A my za to odkryliśmy świetny kemping w Piwnicznej Zdrój. Chłopaki się tu wyżywają artystycznie na Skodzie.
The next day.
Nowy dzień, nowe przygody. Nie pokażę wam dzisiaj mojej mordy, bo byście się wystraszyli. Było wczoraj grubo, a dzisiaj jest pięknie i słonecznie.
Czekajcie, były kombiaki i były sedany, dobrze pamiętam? Nie? Czekajcie, co to jest za Mitsubishi?
Mitsubishi Galant.
I tak wygląda meta Piwnicznej
Roztrzaskał na drzewie. Przedni napęd oczywiście, dwulitrowy.
Tak, przedni napęd.
Zdrój. Przejeżdżają wszyscy uroczyście, a my wjedziemy Skodą jutro.
I to jest właśnie pierwsza generacja Galanta, z tego co pamiętam, ale były też. I teraz dobra.
I oczywiście transitem i Passatem.
Boxer, czyli Niemcy.
Zobaczcie, jaka ładna faworita tutaj stoi.
Cudownie. Iż, co to jest? Pięknie. I dojechał?
Dojechał.
Nie wierzę, a jednak. Ile kilometrów?
Pięknie, pięknie.
I ty bez kasku. Na dzisiejszej drodze nie zdarza się często.
Ładnie, wszystko pięknie, ale obiecał widzom naklejki. A zostawił na kempingu. Nie no, nie sądzę, żeby udało mi się przejść przez rzekę. Chociaż płyną jakąś łódką, może mnie podrzucą. To by był numer. Byłbym uratowany.
A few moments later.
Proszę, życzliwy pan z ochrony pożyczył mi składaka. No to jadę po te naklejki. Jadę i jadę, bo tutaj miła pani z ochrony ma obiecane naklejeczki. Także wio składaczkiem. Pod tą górę to już musiałem wpychać. A kemping? No, dobrze było jednak przyjechać tu wczoraj. Wlepy przekazane. Idziemy dalej. Świętować metę rajdu. Zobaczcie, jest tu też coś dla graciarza. Jest troszkę fajnych różnych rzeczy do kupienia. Także mamy tutaj targ staroci przy okazji na rajdzie Koguta. I przeróżne skarby. Co tutaj jest? Windschutzscheibe. O, jakaś ochronna okleina na szybę. Taka stara z epoki. O, ładne lusterko widzę. Że jest coś do klasyków. Złoty, a skromny. Pieczywko i inne jakieś smakołyki. Tu widzę, dzieciaki mają taki fajny skatepark. No i tam z tyłu strefa imprezowa.
No dzisiaj jest niekończąca się parada. Cały czas śmigają fury do mety. A tak jak wam wspominałem, my sobie podjedziemy jutro. A tak wygląda na ryneczku w Piwnicznej Zdrój. Zobaczcie, Star. Proszę bardzo. Tutaj Audi, też widzę BMA, Mercedesy, Porsche. I tak to dzisiaj wygląda tutaj. A więc Zdrój żyje dzisiaj klasykami. Wasze zdrowie.
A few hours later.
Witajcie, dzisiaj ostatni dzień imprezy kogutowej. Kemping tutaj budzi się do życia. A ja idę zobaczyć, co tam z kempingiem na dole, czyli przy mecie, tuż za Popradem. No i dzisiaj uroczyście przejedziemy przez metę. Wieczorem jeszcze imprezki, a jutro powrót. Nie lichy powrót, bo chyba ponad 700 km do chaty. Jest bizon, moi drodzy! Kombajn, który przyjechał na rajd na własnych kołach. Mega wydarzenie, wszyscy tu poruszeni. I kolejka do mety.
Tak, patrol jedzie właśnie, no. Cześć, dziewczyny.
No.
Weterani z Łąbol.
Nic nie zrobię.
Tyleniu. Jak zawsze tak przygotowani, że nawet paszport jeszcze nie wypisany. No ale już weteranów znają, także wpuszczają. Już widać metę.
To nasz radę da, czuwają dniem i nocą. Zaufaj im, dzielne psy.
Wow.
Patronaż, radę da, ekipa nas dwa. Marshall, Rubble, Chase, Rocky.
Wow!
Jak się jechało? Tą zawrotną ilość kilometrów.
Super, super przejazd, super. Ale się jechało, długo się jechało.
Trochę męcząca trasa, ale daliśmy radę, nie? O Jezu, kogo wy tam jeszcze macie? Wujek Broda.
Do starszego.
Wytarabania się z transita.
Ty też tu byłeś? Też tu byłem. Nie możesz nic mieć.
I co parking, co kemp, to fajniejsze wozy. Wow, ale kot.
Jak ktoś chce wody, u mnie w bagażniku jest.
Przeróżne wozy od bloku wschodniego przez Japońce z lat 90. Wozy dostawcze i specjalne, jak straże pożarne. No ale to musicie przyznać, że jest unikat. Golf 2 Cabrio. Wiadomo, że jest to przeróbka, ale podobno tutaj mamy do czynienia z przeróbką wykonaną przez jedną z dwóch firm, które się tym kiedyś zajmowały. Speedster podobnież się to nazywa i było 500 egzemplarzy takiego Golfa z obciętym dachem. No zdecydowany rarytas. Tutaj ładny Borewicz. I na drugim parkingu też sporo wozów. Ciężko to wszystko pokazać, a w jednej relacji, nie wiem, półgodzinnej, może krótszej, na pewno jest to niewykonalne, ale jakieś najciekawsze tematy wam tu postaram się przemycić. Co, Mela, rzucamy? Dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. To jest szybki pies. Jestem za wolny. Tutaj wóz, który pamiętam na przykład z albańskiej edycji Złombola. Świetnie pomalowany jest ten Lublinek. Są też amerykańskie fury. Muszę przyznać, że naprawdę sporo w Polsce BM-ek, ładnych rekinów. Takich szóstek widziałem kilka. Trzydziestek też nie mało. Chudy kant. Świetna sprawa.
Taki przyjaciel w restauracji. No i tak w trakcie jedzenia smażonego sera tu przybyło trochę kogutów. No i tam mili ludzie od Audi, trochę pogadaliśmy sobie. I taki tu ogólnie klimat fajny, wiejski, rodzinny, przyjemnie. Są i gwiazdy tegorocznego rajdu. Tyle kilometrów przejechać bizonem, no to jest absolutny sztos.
Kaseta play! Tomek chciał zaprosić ich troje, ale byli za drodzy.
16 sierpień 2025.
Będziecie? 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 Szanowni Państwo, już przygotowujemy dla Was miejsce. Się dzieje, a w tym roku mam nadzieję, że przyjedziecie, że taki after party rajdu Koguta zrobimy u nas. Namioty, ale Tomek, tam gdzie nie ma hoteli jest dobra atmosfera.
I tak będzie.
Tak trzymać, słuchajcie, tak trzymać, żebyście nie odpuścili ani jednego rajdu. Jedźcie, zarażajcie tym swoich synów, córki, bo to jest coś pięknego. Ja dziękuję w imieniu całej ekipy Królów Żyta, że mogliśmy dzisiaj być tutaj z wami. Kłaniamy się dla was. Trzymajcie się, cześć! Do zobaczenia, hej!
Tam, gdzie z połem miało jackę, dziś jest
Pora odebrać statuetki, dyplomy.
Znalazł nerkę pewnej pary, która postanowiła za to 52% Do Państwa, byście wszyscy do góry i zrobili
Kamilek, ten ważny moment. Mamy to. No i my to mamy. AT69 dojechało. Fajnie, ale fajnie.
Fajne, ale zobacz, jaki mam dyplom. Widziałeś? Zobacz, jaki mam dyplom.
Zobacz, widzu.
Kurczę, ale dyplom. Warto było tu przyjechać.
Elegancki tego.
Elegancko tego tamtego, tego no.
Mamy to. Jeszcze trzeba znaleźć Karola. Gdzie może być Karol? Karol! Karolko! Karolko! No gdzie może być Karol? A mamy to!
No jak gdzie? No tu.
No wiem.
The next day.
W tegorocznym rajdzie Koguta wystartowało 3300 załóg, a kwota, jaką udało się uzbierać na potrzebujące dzieciaki, to ponad 3,5 miliona złotych. Z tego miejsca wielkie dzięki dla organizatorów, jak zwykle stanęli na wysokości zadania, oraz dla moich przyjaciół, kumpli i wszystkich uczestników rajdu, oraz też dla naszego nowego kompana, który pierwszy raz w tym roku startował. Pozdro salami. No i pora kończyć ten film, moi drodzy. Mam nadzieję, że się podobało. Ile się udało nagrać, tyle się udało. Wiadomo, że więcej się imprezowało.
Ze starą, dobrą ekipą oraz z nowo poznanymi kogutami na rajdzie. Dzięki Wam za uwagę. Już wkrótce złombol, przygotowania do niego, no oraz wyprawa, z której na pewno będzie dużo tłustszy materiał. Także zachęcam do subskrypcji, pozostawienia komentarzy, łapek w górę i do zobaczenia na graciarni. Pozdrawiam, Pyrsk!